Jaroszewski, poganiający Jan Nawrocki, Jula Ożajska. Tak, pierwszy z nich to jest ogier, od prawej strony patrząc, ogier list dwa, jasno-kasztano, maści jasno-kasztanowatej, wyhodowany przez stadninę koni na Nowe Jankowice. Następny to jest ogier Tasak, hodowli pana Zajkowskiego z Choroszczy w województwie podlaskim. Trzeci ciemny kasztan to jest ogier Satan.
Jeszcze raz brawa dla koni zimnokrwistych z Kętrzyna. Zawody C S I O w Sopocie. Po raz pierwszy w historii naszego kraju w randze pięciu gwiazdek.
Nowe Jankowice to jest ogier list dwa, którym powozi Zofia Michalina Bejnar-, Bejnarowicz. Konie, które Państwo widzicie przed sobą, to są konie rasy polskiej, koń zimnokrwisty. Obecnie w Polsce ta populacja liczy około stu osiemdziesięciu tysięcy. Do ksiąg mamy zapisanych osiem i pół tysiąca klaczy, trzy i pół tysiąca ogierów. Posiadamy dwa tysiące osiemset hektarów, stado krów również mlecznych zarodowe. Prezesem tej spółki jest pan doktor Andrzej Mandecki, którego serdecznie witam, który podziwia występy młodzieży z klubu. W wieku dwanaście szesnaście lat. Doskonale sobie z nim radzą z tymi ogierami. Ogiery są przyzwyczajone, one są zakochane w tych koniach. Jak widzicie Państwo nieraz będąc się na Cavaliadzie w Poznaniu czy, czy w Warszawie. Zachęcam miłośników koni do hodowania. Są naprawdę bardzo łagodne. Młodzież, która je obsługuje, przygo-, przygotowuje się do zawodu hodowcy konia, koni. Przechodzą później, jeżdżą końmi.
Oraz pani Małgorzaty Łastówki, Agniesz- Agnieszki Waraksy. Brawo, proszę Państwa. Jak? Powiedz nazwisko.